I'll take Fuck out my way when you see me. I'm rolling with the L G B T. Fuck out my way when you see me. I'm rolling with the L G B T. Too cool for this shit? Look at my body language. Shit on everything. I need some trained training money. missing, had to ask them with the rest of me before I call my bitches up and say yes, hunty. You know Judge one of the thugs. They gon' bring some thugs. Judge. To teraz przeliczę to na marki żydowskie, podzielę przez twoje IQ, dodam długość mojego penisa do kwadratu, przez przesunę najtańszego jabłka w sklepie. Leave me alone! Akira! O Proszę bardzo. Czy to Michael Jordan, kurwa? Ale co człowieku, ja do ciebie pisze kurwa ty miniot... I am on to see. My husband, I'm happy, I'm happy. Co my teraz mamy? To moja klasa w ogóle? Kurwa czwarty rok, a ja dalej nikogo nie znam, abym sobie w lola pobrał. O kurwa zawodówka. Sprawdzian dziś macie. Ja pierdol. Kiedy poprawa? Imię nazwisko. Ty to łatwe. Nie sądziłem, że tak daleko zajdę. Skasz X. No tu jest, jaka jest podstawa trójkąta. Dotknąć penisa kolegi. Kurwa, wyszło mi że Ania ma 1700 lat. Co to są kurwa logarytmy? Jak tak dalej pójdzie, to ja męską dziwką zostanę.

You know Jamal, sometimes I wish I never had you. No. Nah. You wish you never had me? Wait, didn't Dad leave you? Oh. You ain't been able to find a boyfriend since. Nah, jit disrespecting his mom. Excuse me? I know you're not talking to your mom like that. Nah, but you wish you never had me, right? But didn't you get fired from your job? Oh. You broke as hell, can't pay no bills. Nah, jit on demon time. Jamal, if you say one more thing, nah, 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 but you wish you never had me, right? But didn't your brother go missing? Oh, I hope they never find him. Nah, jit finna die. You know what, Jamal? They gonna have to put me in jail for what I'm finna do to you when we get home. Used to be a certified lover boy, but now it's just certified that I love boys. What? I don't know who said that. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Dobrze, Julia, szybko siadaj o do ławki. Mój Boże. Sandra, ja zapomniałam o jej istnieniu. Stara, ja myślałam, że ona umarła. <Grym i wysz> Boże, weź. <Suszy>

Ale tu coś jebie. Ja nic nie czuję. To od ciebie. Nie. Jebie od ciebie, nie wiedzą. Co? Gówno. Czochraj, bobra. Panie profesorze, Zuzak nie ma zadania domowego. Co za konfident. I co, mokroci? Nie, ponoszę noszę persy. Co? Gówno. Co za cymbał. Pst, co masz w trzecim? No pomóż mi, bo klasy nie przejdę. W którym? W trzecim. Już patrzę. Hmm, gówno. A, no tak. Teraz, drogie dzieci, porozmawiajcie z kolegami z ławki po angielsku. Hello. Gówno. Co? Znaczy what? Gówno. Próbujcie rozmawiać po angielsku, bo inaczej dostaniecie pały. How are you? Gówno. Hm. Możesz ogarnąć ten pusty łeb? Gówno. Obydwoje dostajecie jedynki. Hm. <śm> Oh, I am so honored, dude. Ale jestem głodna. Ja też. Mama kupiła mi dzisiaj kruasanta, kole i batona, A przed szkołą zjadłam hot doga. Hot doga. A ty co masz? Kanapki z szynką i ogórkiem, jabłko i wodę. Ojej, bardzo mi przykro. A coś słodkiego masz? No, jabłko? I to wszystko? Przecież w domu zję obiad. Mnie dziś mama zabiera na pizzę, a wczoraj byłam z tatą na hamburgerach. Twoi rodzice nie gotują w domu? Po co mają gotować? Stać nas na jedzenie w restauracjach. Aha! Nie jest ci smutno jeść tak codziennie kanapki? Codziennie mam różne. A czasem nawet tortille albo sandwicze. To bym tak nie mogła jeść, wiesz? I nie lubię wody. Dlatego mama kupuje mi codziennie drożdżówki albo słodkie rogaliki i słodkie napoje. Moja mama mówi, że to niezdrowe w dużych ilościach. A co ma mówić? Jak pewnie jej nie stać? Nawet bym nie chciała, wiesz? Bo tego nie lubię. To się nie podzielę z tobą batonem. A chciałam to zrobić i bardzo dobrze, bo wcale nie miałam na niego ochoty. O, ale mi Dasz wody? ...zyknął ją i zniknął. Więcej się nie zjawił, ale na pamiątkę bąbelka zostawił. Yeah, no, I don't really do mud. But you're a garden fairy! Heh, <laughs> I'm on Mam nadzieję, że wszyscy na dziś mają linijkę. Odwal się. Stara wiesz, że jesteś piękna. Nie! No weź pożycz! Ciągle coś ode mnie pożyczasz! To dlatego, że cię kocham. Wal się. No wiem, że chcesz mi dać. Wcale nie. No weź, bo dostanę jedynkę. Gówno mnie to obchodzi. Program masz, tylko się zamknij. Jest! Jebać psy. Jaramy trawkę, tak, tak. Życie jest przejebane na bloku. Kurwa, połowa znajomych nie żyje, połowa w więzieniu. Jedyne co zostało, to ten blancik. Pozdro dla braci na emigracji. Nie wracajcie tu. Tu nie ma przyszłości. Policja to kurwy. To kurwa nazywasz rapem? Rap równa się osiedle. Policja nie zapomina frajerze. Rozliczymy wszystkich frajerów. Bóg, honor, ojczyzna kurwo. SB Mafia? To ta popowa wytwórnia dla gejów? Kochać matkę i jebać sąd. Kurwa zrobi Verzo? pobije mnie? Nie no, Frizz może mnie najebać w sumie. Albo wziąć mnie do procy, jakby nie Majka, kurwa. Chociaż nie, ja bym się nie zmieścił. Ale Trąba mnie lubi. Kurwa, nazwałem jego przyjaciółką alkoholiczką. To ja też chujowo. Kurwa, miaucisz! Wypierdalać nie potrzebujemy cię w waszej szlagie! Kurwa, się jeszcze grać! Czekaj, kurwa, ratatuj, poczekaj! O kurwa! Rozumiem, do Moja historia Koleśka kogoś, kto to kogoś karma na nikęcie! O Kihaku, karma kędzi, idźmy do czynów. Dobra, pijemy coś? Pytasz, dzika, czy strach w lesie? No kurwa, jesteśmy za lotów, stary. Hmm, no dobra, to może litra, co? Ty, a wiesz, gdzie ty się urodziłeś? No właśnie, więc pijemy, kurwa, dwa litry. Patrz, kurwa, <śpuszczak> ile tego jest, stary? No dobra. Dzień dobry drogi dzieci! Dzisiaj omawiamy dziady. Starynko kto napisał dziady? Kurwa ja rodzę, Ja pierdolę! Sebastian miał rację! Ja pierdolę, co ty się dzieje, stary? Stary, halo Brr. Ja pierdolek Adrian, a ty? Sebastian, w takim razie czego ty się nauczyłeś? Ja czego się nauczyłem? A ty co robisz? Tu się odpierdolę! to Siema, elo. Dzień dobry, to jest szkoła przypominam. Ktoś panią pytał? Odpytam to ja ciebie zaraz. Lekcja się zaczęła 30 minut temu. No, to elegantko, zapiszę sobie to w kalendarzu, nie? W takiej specjalnej rubryce. Mam to gdzieś. Ej Maciek, chyba twój tata po ciebie przyszedł. Nie, to, to nie mój stary, mój stary ten nie odróżnia normalnie ten. Szkoła od Kurator mój przyjechał. Maćku, wezwałam cię do siebie, ponieważ ukradłeś 50 zł koledze. No! Czyli się przyznajesz. No, tak! Maciek, nie wolno tak. Ten, no. Potem mu oddałem, nie? A, no to dobrze, czyli wszystko jest okej? Okay? Nie wiem, chyba nie, bo szpital chyba teraz że nie? Yy, dobrze, to otwieramy podręczniki. <laughs> Maciek, wszystko okej. <okay? śmiech> Chłopaku, co ty wyprawiasz? Proszę panią, bo Macie chyba gra w taką grę 24, udajesz dinozaura. No, ten. Siema. Cześć. No, tego. Co tam? Mam chłopaka. No i no i to. Typiero przez coś butki weź nie mogę. Czierjem nawet kijem nie. Jestem w niezu. Przyjechałem do restauracji, kolorowy sracz na prośbę właściciela wacłaba. Zobaczmy, co jest w środku. Dzień dobry. Jak tu śmierdzi starą skarpetą. Od niej też jechało. Takim perfumem żdżownicy. Poproszę tą pizzę, wściekłujesz. Kto tu takie nazwy wymyśla? To jest kompletnie nieapetyczne. Nazwy? Pan właściciel? Facet jest chory na łeb. Proszę bardzo, pizza, wściekujesz. <grym> Palisz? No, starami normalnie likwidy kupuje, cześć to? Eee, yy, okej. Okay. Ty, pajki jednostrzałowiec tam idzie. Stary nie krzycz, tak goś z 20 lat, a ty masz 12. Spokój już nie z jednym takim się lałem, Raz na mnie w pięciu ze sprzętem wyskoczyli, ale zobaczyli jaki jestem i aż uciekali. Ta. O, ale bym się coś napił, mam taki niedosyt. Ostatnio to piłem wczoraj, ale dawno. Ta, chyba soczek. Żaden soczek, ja tylko mocne trunki, już spirytus ledwo co mnie rusza. Nie no, co ty pierdol? Zawsze wszystko jest na mnie. Najchętniej wróciłbym tu z giwerą i wszystkich powystrzelał. Ненавиди этой школы. I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better. Гуты нахт. А бырах вильнихт шлафан. Мах, воздувильст. Их вильтанцен. Ком танцен. Их вельнихт. Siadłam do dobrego autobusu. 158, dobra, okej. Okay. Ale na pewno? Bilety do kontroli. Uuu, wiedziałam, żeby kupić ten bilet. Ola, I don't speak English. Znaczy polish, znaczy. No to gratulacje, Agata. Pan tak nie buja tym autobusem, bo nie mogę trafić do kasownika. Był już mój przystanek? Nie, tak? Nie, dobra, git. Chwila, gdzie ja jestem? Nie poznaję tej drogi. Zgubiłam się? Nie wrócę do domu. A nie, dobra. Co tu tak śmierdzi? <grym> Секунда, ах, тоа е котен пан.